Dobra, beton mam zalany. Pogoda nie sprzyja, no to biorę się za napęd. Także napędem głównym będzie przekładnia. Taką przekładnię kupiłem sobie na O L X-ie. To jest jeden do dziesięciu przekładnia. Miała być Miała być yy, ślimakowa, okazała się kątowa. No ale dobra, nic się nie dzieje. Nie wiem, czy będzie widać tabliczkę, jest zoom. No ma jakieś osiemdziesiąt newtonometrów. Dokładnie nie wiem, co to znaczy, ale dosyć konkretna jest, bo sama jej waga to około dwadzieścia kilo. Także przekładnię mamy do napędu i na pewno jest mocna. Bo jak już złapię ostrość, to będziecie widzieć, tu jest czterdzieści milimetrów ośka wyjściowa, także już żartów nie ma. I tu mam tak, tu mam jeden do dziesięciu i tu mam do tego ślimakową dołączoną jeden do dwudziestu, czyli całe przełożenie będzie jeden do dwustu. Na tamtym trackerze mam jeden do dwieście dziesięć, także nastawy i wszystko będę mógł użyć tego samego. Tak, do tego będzie silnik też, wycieraczek z Mercedesa beczki, sprzęt nie do zajechania. To będzie gdzieś, nie wiem, żeby to uchwycić dobrze. Jakoś tak to tutaj w powietrzu. No, już zamocujemy, nie? Tutaj będzie nam napędzało elegancko. Prawe, lewe obroty. No i trzeba przenieść jakoś napęd z mojej ośki, z tego na to. Także plan był taki, żeby użyć, tutaj był hamulec ręczny, to się tutaj zakłada, był hamulec ręczny. No i chciałem sobie tu przyspawać równe powierzchnie. Też chodzi o to, żeby to, żeby to zrobić równo, żeby później nie ten bicia nie było przy napędzie za dużego. No ale okazało się, że to jest żeliwo i no i tyle. Pomysł legł w gruzach. Także plan jest taki, żeby znalazłem sobie rurę, średnica odpowiednia. Tutaj ma chyba czterdzieści milimetrów, tak samo jak to. Się tak by było, że tak powiem, zgadzało, no ale jak przyspawam, to nigdy tego równo nie zrobię i będzie problem. Także wymyśliłem, że zrobię taki łącznik z tej rury, dziesięć centymetrów rury utnę. Tutaj też utnę mniej więcej w tym miejscu, tu jest też dziesięć centymetrów. Włożę jedno w drugie. Praktycznie luzu trochę musi być. I Mam ambitny plan przewiercić to na wylot i wstawić dwie śruby. Jedną i dwie. No bo na jednej to będzie pewnie luz. Dwie śruby wstawić. Śruba nie jest byle jaka, nie wiem, tego nie będziecie widzieć, bo to jest dwanaście dziewięć twardość. Także na pewno da sobie radę. I zobaczymy. Tą rurę utnę. Przyniosę to tutaj. Wstępnie chyba sobie połapię i wstawię kątowniki po bokach, bo przekręcam, żeby mieć regulację w razie jakby mi to nierówno wyszło. Mógłbym iść do tokarza, tylko tokarz sobie krzyknie za to pewnie stówę, jak nie lepiej, a ja tutaj za parę złotych zrobię i chyba też będzie, mi się wydaje. Także działam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.